W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, zesłanie Ducha Świętego stanowi wyraźnie nowy rozdział w życiu Kościoła. Coś starego się kończy i coś nowego się w życiu Kościoła zaczyna, zarówno w życiu historycznym, jak i liturgicznym. Cóż to nowego? Otóż wraz z wniebowstąpieniem Chrystusa dokonało się obiektywne dzieło odkupienia lub jego obiektywna część, a mianowicie Kościół jako jedyna instytucja prowadząca do zbawienia jest już w swoim zalążku założona. Z kolei wraz z obiecanym już tak długo przez Zbawiciela nadejściem Ducha Świętego bierze swój początek subiektywna część tego Bożego planu zbawienia ludzkości. Potrzeba, aby owoce odkupienia, które Chrystus zdobył dla nas na krzyżu, potrzeba, aby były skuteczne, potrzeba, aby zostały przyswojone przez wszystkich ludzi lub przynajmniej zostały wszystkim zaoferowane. Do udziału bowiem w tym, czego Chrystus dokonał na krzyżu, potrzebne jest osobiste współdziałanie każdego człowieka. Zgodnie ze słowami świętego Augustyna, ten, który stworzył ciebie bez ciebie, nie zbawi ciebie bez ciebie. To jest, moi drodzy, misją, którą Chrystus przed swoim odejściem powierzył apostołom, mówiąc: idźcie na cały świat, głosząc Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I to również jest zadaniem całej reszty roku liturgicznego, jaka stoi przed nami. Reszty roku liturgicznego, która następuje po uroczystości zesłania Ducha Świętego. Każda z tych 24 niedziel porusza jakiś aspekt życia chrześcijańskiego, aby stopniowo prowadzić nas do doskonałości, aby rozwijać w nas, w naszych duszach to życie łaski, które Chrystus zdobył dla nas na krzyżu, które zasiane zostało w naszych duszach przez Chrzest Święty. Dlatego Chrystus mówi w dzisiejszej Ewangelii: to wam powiedziałem wśród was przebywając, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imię moje, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, cokolwiek wam powiedziałem. Kim więc jest ten tajemniczy Pocieszyciel, Duch Prawdy, o którym Chrystus tak długo mówił?
Zapewne każdemu z nas na słowo Duch Święty staje przed oczyma któryś ze słynnych obrazów, które przedstawiają Trójcę Przenajświętszą. Na tym obrazie z łatwością rozpoznajemy Chrystusa z ranami w boku, z ranami w rękach, czasem również z krzyżem w jednym z rąk. Obok Niego postać z reguły bardzo podobna, tylko nieco starsza, dlatego równie łatwa do rozpoznania. Jest to Bóg Ojciec. Tymczasem Duch Święty przedstawiony jest zazwyczaj jako gołębica znajdująca się pomiędzy nimi. Jaki jest sens tych wyobrażeń? Mają one oczywiście swoje uzasadnienie w naszym sposobie poznawania, który od rzeczy widzialnych, podpadających pod zmysły, wznosi się do rzeczy duchowych, niewidzialnych, abstrakcyjnych. Nie ma więc w tym nic drożnego. Nawet w samym Piśmie Świętym znajdziemy obraz podobny. Podczas chrztu w Jordanie Duch Święty zstępuje na Zbawiciela pod postacią właśnie gołębicy. Jednak mam nadzieję, że nikt z nas nie ma wątpliwości, że jest to jedynie ilustracja, która pomaga nam zrozumieć tą tajemnicę. Tajemnicę, która w swojej istocie przedstawia się zupełnie inaczej niż nawet na największych dziełach ludzkich, ponieważ one rzeczywistości duchowej nie mogą ująć taką, jaką ona jest. O tym musimy zawsze pamiętać, jeśli nie chcemy popaść w fałszywe wyobrażenia na temat Pana Boga. Jednak jeśli o tym pamiętamy, możemy śmiało korzystać z tego, co stworzone, aby coś niecoś zrozumieć z tajemnic Pana Boga. Każde stworzenie nosi mianowicie w sobie jakiś ślad swojego Stworzyciela, a już szczególnie nasza ludzka natura, która, jak wiemy, stworzona jest na obraz i podobieństwo Boże. Dlatego też refleksja nad naszą własną naturą może nam pomóc w zrozumieniu, na czym polega tajemnica Trójcy Przenajświętszej i kim jest ta tajemnicza trzecia osoba, Duch Święty. Tak samo mianowicie jak u nas znajdziemy dwie najwyższe władze, jedną poznawczą, drugą dążnościową, a więc rozum i wolną wolę, podobnie w Bogu istnieje również poznanie i miłość. Nasze poznanie jakiejkolwiek rzeczy polega na tym, że tworzymy sobie o niej pewne pojęcie, swojego rodzaju wewnętrzne, intelektualne odbicie danej rzeczy.
Zewnętrzne, słyszalne wyrażenie tego pojęcia nazywamy słowem. I nieco podobnie jest również w łonie Trójcy Przenajświętszej. Tam Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Przenajświętszej, poznaje siebie samego odwiecznym poznaniem i z tego poznania również powstaje pewnego rodzaju pojęcie. Dlatego nazywamy je również słowem, które wypowiada pierwsza osoba, Słowem Bożym. Jednak poza tym jednym podobieństwem Słowo Boże jest czymś zupełnie różnym od słów, które my wypowiadamy. Słów, które wypowiedziane natychmiast ulatują albo są czasem nawet wypowiadane w sposób bezwiedny lub nawet bezmyślny. Słowo w Bogu jest czymś doskonałym, czymś tak absolutnie doskonałym, że jest drugą osobą boską. Przy tym jest ona tak doskonałym odbiciem osoby pierwszej, że tutaj znowu uciekając się do naszej ludzkiej natury, nazywamy ją Synem. Na tym jeszcze jednak nie koniec. Powiedzieliśmy przecież, że zawarty w naszej naturze obraz Boży opiera się o dwie władze, a więc nie tylko o poznanie, ale również o wolną wolę. I rzeczywiście poznanie zawsze wywołuje u nas poruszenie również tej drugiej władzy. Dobroć jakiejś rzeczy wzbudza w nas miłość, a więc pragnienie, by tą rzecz posiadać, by mieć ją dla siebie. I podobnie u Boga znajdziemy również owoc wzajemnego poznania pierwszej i drugiej osoby, Ojca i Syna. I tym owocem jest właśnie trzecia osoba, Duch Święty. Stąd możemy go określić jako miłość lub, jak święci mówią, pocałunek pierwszej i drugiej osoby. Teraz rozumiemy, dlaczego we wspomnianych wyobrażeniach Trójcy Przenajświętszej Duch Święty z reguły zajmuje miejsce pomiędzy Synem a Ojcem, niejako łącząc ich ze sobą. Właśnie na tym polega istota miłości, że dąży do jedności, pragnie połączyć jakieś dwie osoby. W ten sposób Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna, tak jak to wyznajemy w Credo, i zamyka, wieńczy te odwieczne relacje w łonie Trójcy Przenajświętszej.
Co w takim razie oznacza posłanie Ducha Świętego? Jeśli w dniu Zielonych Świątek widzimy, jak w wieczerniku ukazują się języki ognia i spoczywają na każdym z apostołów, to jest to oczywiście również jedynie obrazowym przedstawieniem tego, co dzieje się w rzeczywistości. W rzeczywistości to nie odwieczny, niezmienny Bóg w jakiś sposób opuszcza niebo i zstępuje na człowieka. To człowiek zostaje wzniesiony, zostaje w pewnym sensie porwany do Boga. Zostaje w pewnym sensie przyjęty w ten krąg relacji między osobami Trójcy Przenajświętszej. Jak się to dzieje? Najpierw przez cnotę wiary, która daje nam udział w tym odwiecznym poznaniu Pana Boga. Dlatego też potrzeba było wpierw, aby Syn Boży stał się człowiekiem, aby objawił nam to, w co mamy wierzyć. Stąd też Chrystus mówi w innym miejscu, że na tym właśnie polega życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego, <clears throat> prawdziwego Boga i tego, którego poznałeś, Jezusa Chrystusa. Do tego poznania, tak samo jak w naszej naturze, musi jednak dołączyć również wolna wola. I dlatego mówimy, że to Duch Święty rozpala w nas cnotę miłości. Duch Święty, którego możemy określić jako wspólną miłość Ojca i Syna, uzupełnia więc to dzieło naszego uświęcenia i daje nam udział w miłości Bożej, przez cnotę miłości. Ten udział nazywamy stąd łaską uświęcającą. Znowuż obrazowo przedstawia to Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, mówiąc: jeśli kto mnie miłuje, będzie przestrzegał nauki mojej i Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i przebywać u Niego będziemy. A żeby nam się nie wydawało, że osoba Ducha Świętego jest w tych słowach jakoś pominięta, warto mieć w pamięci słowa świętego Pawła, który w liście do Rzymian pisze, że miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Jak bardzo potrzeba więc nam, drodzy wierni, Ducha Świętego. Ta refleksja świadczy o tym, że zesłanie Ducha Świętego bynajmniej nie jest czymś zbędnym albo nadprogramowym w dziele odkupienia, jak mogłoby się nam wydawać. Ta tajemnica jest czymś równie zasadniczym jak sama ofiara krzyżowa, ponieważ stanowi jego nieodłączną konsekwencję, jego zastosowanie. Bez niej wszystko, co uczynił dla nas Chrystus, chociaż tak piękne i wzniosłe, byłoby niepełne, pozbawione skuteczności.
Analogicznie jest również w naszym życiu. Każdy uczynek wiary, nawet najbardziej heroiczny, ale spełniony bez tego atrybutu, jakim jest miłość, nie ma wartości nadprzyrodzonej i nie może nam wyjednać wiecznego szczęścia. Sama wiara w Chrystusa w ostatecznym rozrachunku nic nam nie da dla życia wiecznego, jeśli nie będzie jej towarzyszyć miłość. Dlatego też każdy uczynek pozbawiony miłości jest bezwartościowy przed Bogiem. I największe nawet dzieła filantropów i humanistów, jeśli dokonane ze świadomym wykluczeniem roli i miejsca Pana Boga, są tak naprawdę niczym. Mogą nam wydawać się czymś wielkim, godnym podziwu, ale przed Bogiem wartości nie mają. Stąd, moi drodzy, rozumiemy, że Kościół przed rozpoczęciem każdego znaczniejszego dzieła, a nawet przed sprawowaniem niektórych sakramentów, zawsze wzywał na pomoc Ducha Świętego. O tym i my powinniśmy pamiętać, zanim czegokolwiek się podejmiemy, że potrzeba, aby Bóg uświęcił to, czego podejmuje się człowiek. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.